Chodzi o używanie słów typu zawsze, nigdy, każdy, wszyscy, żaden, nikt. To brzmi niewinnie, prawda? Wcale nie jest. Wyobraź sobie, że w kłótni z partnerem mówisz: ty zawsze musisz postawić na swoim, albo nigdy po sobie nie sprzątasz. Co się dzieje w jego głowie, tego człowieka? On od razu szuka wyjątku od tej reguły i jak znajdzie chociaż jeden, to cała twoja argumentacja idzie w diabły. A dodatkowo ten człowiek czuje się traktowany niesprawiedliwie, no bo przecież nie zawsze i nie nigdy. Tak samo dzieje się w negocjacjach biznesowych. Jeżeli powiesz, wszyscy nasi klienci są zadowoleni, albo nikt nie robi tego lepiej od nas, no to druga strona odruchowo zaczyna szukać argumentów na nie. A gdy je znajdzie, no a zazwyczaj w życiu znajdzie, nawet jak ci o tym nie powie, to całkiem niepotrzebnie tracisz wiarygodność w jego oczach. Ale problem leży jeszcze głębiej, bo ludzie w większości mają tendencję do myślenia właśnie w kategoriach absolutnych czarno-białych. To jest albo dobre, albo złe, albo wygrana, albo przegrana. Ten sposób myślenia może być przydatny w niektórych sytuacjach, a na przykład jak w testach na egzaminach, ale w komunikacji z drugim człowiekiem bardzo często torpeduje nasze działania.